Urodzinowe światło. W małej wiosce otoczonej kwitnącymi łąkami mieszkała dziewczynka o imieniu Maja. Uwielbiała urodziny, te swoje i te innych, ale najbardziej czekała na swoje siódme urodziny, bo tata obiecał, że w tym roku będzie to dzień pełen magii. Gdy nadszedł wielki dzień, Maja wstała wcześnie i pobiegła do kuchni. Mama piekła tort, a tata dmuchał balony. Wszystko było piękne, ale nikt jeszcze nie powiedział jej, gdzie jest ta magia, o której wspominał tata. Goście przyszli, zabawa trwała, prezenty rosły w stosikach, a Maja nadal czeka na coś wyjątkowego. Wtedy tata zaprosił wszystkich do ogrodu, gdzie na stole stał tort z siedmioma świeczkami. Czas na życzenie, Maju, powiedziała mama. Dziewczynka zamknęła oczy i pomyślała, chciałabym, żeby wszyscy zawsze byli szczęśliwi. Wzięła głęboki oddech i zdmuchnęła świeczki. Nagle wokół zrobiło się jaśniej. Światło ze świeczek uniosło się w powietrze i rozbłysło złotymi iskierkami nad głowami gości. Każdy z nich poczuł ciepło w sercu i na twarzach pojawiły się uśmiechy, nawet u sąsiada, który zawsze chodził naburmuszony. Maja zrozumiała, magia urodzin to nie prezenty ani balony, ale radość, którą możemy dawać innym. Od tamtej pory co roku Maja zapraszała nie tylko przyjaciół, ale też tych, którzy potrzebowali uśmiechu. I choć nikt nie widział złotych iskierek, wszyscy czuli je w sercach, bo prawdziwa magia urodzin to miłość i dobro, które się dzieli. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam, papa. Pa.